Na kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na przejeździe kolejowym na ulicy Lodowej w Łodzi. Światełka firmy Monad. I tu jest też szlaban. Droga rowerowa tu jest. I tam budka dróżnika. Szlabany firmy Spy. Ale tu są takie światełka całe w Radomsku na szlabanach. Na tej drodze rowerowej. A tutaj mamy inne odstające takie światełka. Mamy tu fajne rozjazdy. Znak: teren bocznicy kolejowej, przejścia nie ma. Przejazd dla rowerów z drugiej strony. Przejazd z drugiej strony. Mamy sześć szlabanów Spaja i trzy rodzaje światełek. I widzowie, na tym przejeździe nie ma numeru skrzyżowania. Widzowie, i te tory prowadzą tam do ciepłowni, więc tu pociągi mogą jeździć bardzo rzadko. No to wszystko na ten odcinek. Zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie komentarz. Cześć!